Jeżeli prowadzisz J D G, takie słynne J D G, czyli działalność gospodarczą jednoosobową, ewentualnie tematy pochodne, spółka cywilna, jawna, to wiedz, że ten film jest dla Ciebie. Czy to jest opłacalne? W większości powiem, że nie. Czy to jest bezpieczne? Tu zawsze powiem, że nie. Dlaczego? Te spółki osobowe, czy ta działalność J D G, ta słynna, niosą za sobą ogromne ryzyko, ponieważ ryzykujesz całym dorobkiem swojego życia. Twoja firma to ty, ty to twoja firma, czyli cały majątek twój i całej twojej rodziny, dzieci, małżonka, małżonki, to jest jeden worek i tym wszystkim odpowiadasz. Jak twój pracownik zrobi coś głupiego, to ty za, za to zapłacisz. Jeśli prowadzisz firmę remontową i nagle twojemu pracownikowi spadnie młotek do wanny, a wanna jest warta dwieście tysięcy i stanie się mały odprysk, przyjdzie właściciel powie, poproszę nową wannę i ty za to zapłacisz. I takich tematów jest bardzo, ale to bardzo dużo. Jeżeli masz warsztat samochodowy i twój mechanik nagle stwierdzi, aż ci przyjadę samochodem klienta, drogim samochodem, Porsche, Ferrari, jakieś auto sportowe, Evo, wyjedzie i na pierwszym drzewie rozwali samochód. To ty za to odpowiadasz. To, że ma pracownik, ma umowę o pracę i co z tego? Skoro to i tak pójdzie z twojej kieszeni. A jak nie masz pieniędzy do, na zapłatę, albo policja ci nie kryje, to będzie to windykowane z twojego majątku prywatnego. Dodatkowo, czy to się w ogóle opłaca? No właśnie, raczej nie. Jeżeli mamy działalność gospodarczą jednoosobową, to płacimy dziewiętnaście podatku dochodowego, cztery przecinek dziewięć składki zdrowotnej, jeszcze ZUS. Realnie mamy ponad dwadzieścia pięć procent. To zależy też, ile zarabiasz. Czasami to nawet dochodzi do czterdziestu procent, bo sam ZUS to jest prawie dwa tysiące miesięcznie. Jaka jest na to, na to alternatywa? Słynna spółka z o o. Pewnie słyszałeś o tak zwanych mitach, że spółka jest bardzo droga w, w obsłudze, że są ogromne podatki, podwójna dywidenda, nie ma dostępu do pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. Jak jest naprawdę? Jest zupełnie inaczej. Spółka z o o jest świetna. Każda złotówka się liczy? Jasne, że tak. Moi klienci nie oczekują ode mnie, że im podam wynik z sufitu, że zarobili pięć, dziesięć, sto tysięcy. Oni chcą mieć realny wynik, ile realnie zarobili, a nie jakąś mrzonkę. Dodatkowo jest bezpieczna, bo ryzyko jest na spółce z o o, a nie na Twoim majątku rodzinnym. Zawsze możesz spółkę sprzedać, łącznie z całym biznesem, czy nie zrobisz w ramach działalności. Nie jest droga, masz dostępy, dostęp do pieniędzy jak chcesz. Bankomat, wypłata. Jak to rozliczymy? Temat wtórny. Jeśli jest Ci to bliskie i chcesz być zabezpieczony, nie tylko Ty, ale cała Twoja rodzina, i płacić dużo mniejsze podatki i nie płacić zusu, bo z tego nic nie ma, zapraszam do kontaktu. Dane znajdziesz pod filmikiem. Zapraszam.